Dzień dobry, dziś bardzo ciekawe zagadnienie, a mianowicie wymowa zlepku spółgłosek T H. Dziś wersja bezdźwięczna. Jest to dźwięk, który może nieco onieśmielać nas, Polaków, bo nie występuje on w naszym języku, ale nie taki diabeł straszny. By go wymówić prawidłowo, wystarczy umieścić końcówkę języka między zębami i wypuścić powietrze. Cały czas trzymamy język między zębami. Można go nawet lekko przygryźć, by się upewnić, że on wciąż tam jest, aż do końca dźwięku. Posłuchajcie. Występuje on w takich słowach, frazach jak thank you, I think, nothing, birthday, Thursday. A teraz przyjrzymy się kilku tak zwanym tongue twisters, czyli łamańcom językowym, czyli zdaniom, w których występuje natężenie danego dźwięku, po to, by pozwolić nam poćwiczyć jego wymowę. He threw three free throws. Three thin panthers in the bathroom. Three thousand spears were thrown at the throne. On Thursdays I find thrills in finding things. Aunt Beth has thick cheeks, thin lips, three teeth and a thin mouth. A na koniec uwaga, powiem trzy słowa, tylko jedno zawiera dźwięk th. Które to słowo? Zapiszcie wszystkie trzy w komentarzach. Uwaga! Tree, three, free. Subskrybujcie, dajcie łapkę w górę. Do następnego.